Hej, mam na imię Karolina i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Kanale, który ostatnio został przeze mnie nieco zaniedbany, za co przepraszam, ale nałożyło mi się sporo obowiązków szkolnych i pozaszkolnych i nie mogłam znaleźć jakoś czasu i siły na nagrywanie. Z racji, że mamy nowy miesiąc, stwierdziłam, że nagram takie plan with me, czyli po prostu zaplanuję sobie dzisiaj najbliższy czas. Bardzo często o to pytacie, więc stwierdziłam, że pokażę Wam, z czego korzystam i jak w ogóle mi to idzie i jak to robię. Zacznijmy może od tego, z czego korzystam, planując sobie na co dzień. Jest to planer z Ogarniam się. Konkretnie jest to planer na rok szkolny dwa tysiące dwudziesty drugi dwa tysiące dwudziesty trzeci i tutaj dodałam sobie cytat z Niewidzialnego życia Addie LaRue. Jak widzicie, sporo sobie tutaj zapisywałam, jakieś back to school i tego typu rzeczy. Tutaj też październik, jakieś karteczki, targi książek i naklejka zmiana czasu Wszystkich Świętych. No właśnie, bo jako dodatek właśnie Ogarniam się, nie wiem, jak jest teraz, ale w wakacje dodawali takie naklejki okolicznościowe, które sobie można przyklejać, jak nam się podoba. Ale jak zaczynam planowanie, zawsze na początek patrzę sobie na perspektywę całego miesiąca. I teraz będę sobie zapisywała właśnie w tej miesięcznej rozpisce takie najważniejsze rzeczy, które mi w tym momencie przychodzą do głowy. Zazwyczaj zapisuję wszystko po prostu czarnym długopisem, ale są też rzeczy, których do końca jeszcze nie jestem pewna, bo życie bywa zmienne, więc te zapisuję sobie ołówkiem. Tak to póki co wygląda. Najbardziej podoba mi się ten bankiet u Sanah. Dobra, więc póki co mam chyba tyle z rzeczy jakichś szkolnych, naokołoszkolnych i życiowych. Następnie wchodzę sobie na Mobidziennik i patrzę na kalendarz. Tam wiecie, gdzie są zapisane wszystkie sprawdziany, kartkówki, jakieś wyjścia. Właśnie tak to jest, jak się pisze coś z głowy. Teraz włączam maila, żeby ogarnąć, czy mam jakieś wiadomości dotyczące współprac. No i dalej planuję sobie mniej więcej posty na profil. Mam tutaj dodatek w tym planerze, jak to się nazywa, dodatek twórcy internetowego czy coś takiego, żeby Wam nie zdradzać za dużo, ale tutaj właśnie jest taka zakładka zaplanowane posty i są też pomysły na posty. Co jest spoko, bo mogę sobie tutaj napisać, jak mi przyjdzie do głowy, że o, fajnie by było o tym i o tym zrobić post, mogę sobie napisać, po prostu potem do tego zajrzę, nie zapomnę o tym pomyślę, on gdzieś tam jest, jak będę miała trochę czasu, to ogarnę temat. Teraz otwieram sobie właśnie ten taki szczegółowy kalendarz na listopadzie i będę przepisywała sobie tutaj rzeczy z trzech najbliższych tygodni.
Wzięłam sobie jeszcze taki zwykły różowy zakreślacz i zaznaczę sobie w tej rozpisce jeszcze miesięcznej rzeczy związane ze szkołą, żebym miała na to taki wzgląd. A fioletowym rzeczy związane z kontem. Moje konto mi się kojarzy z kolorem fioletowym. Nie mam pojęcia dlaczego. Może dlatego, że miałam przez dłuższy czas profilowe, takie fioletowe. Więc tą część planowania mam już taką, powiedzmy, odhaczoną. Być może widzieliście na Instagramie, bo pokazywałam na Instastory. Właśnie ostatnio przyszła do mnie paczka z porysownikiem z wydawnictwa Znak. Jest to taki właśnie ilustrowany planer, ale tak bardziej w kontekście, powiedzmy, wylania tego, co mamy w głowie. Tak on wygląda, tutaj sobie możecie zobaczyć. Tutaj już wypisałam sobie jakieś takie rzeczy, które wiem, że będą fajne w listopadzie albo które bym chciała koniecznie odhaczyć w listopadzie. I myślę, że na przykład tutaj zrobię sobie spis książek, które chciałabym przeczytać w najbliższym czasie. Zrobię taki napis brush penem. Więc tak to wygląda. Swoją drogą zawieruszyłam gdzieś mój zakreślacz fioletowy pastelowy ze Stabilo, bo on zawsze był tutaj i nie wiem, co się z nim stało, czy spadł gdzieś tam za biurko. Witam Was chwilę później, bo właśnie skończyłam jeść obiad. Teraz zapiszę sobie jeszcze seriale, które chcę dokończyć, jakieś filmy ewentualnie, które chciałabym już obejrzeć od dłuższego czasu i po prostu takie cele na kolejny miesiąc. Tak teraz ta strona wygląda. Tutaj są książki, tutaj seriale, które Gilmore Girls na przykład muszę... Mam ostatni sezon, tam chyba osiem odcinków mi zostało. Z Dynastii też do końca piątego sezonu, bodajże pięć odcinków. Nowy Eden, Czarne Lustro i Cesarzową Sisi chcę zacząć, a z sagi Winx drugi sezon. Bo jakoś jeszcze nie miałam czasu, siły i ochoty się za to wziąć, a bym chciała w sumie. Tutaj mam jakieś filmy, Notting Hill już kiedyś oglądałam, ale chcę sobie odświeżyć, ja tam tych pozostałych nie oglądałam. No i mam tu jakieś to do, co, jakieś rzeczy, które mi przyszły na myśl, jak sobie pomyślałam, co bym chciała zrobić, jeszcze na pewno coś tutaj dodam. I tak, muszę kupić w końcu Cudawianki, czyli drugą część Maliny. I w listopadzie wypadałoby się zaopatrzyć w jakiś kalendarz adwentowy, bo już jednak grudzień za niedługo. Ale nie będę jeszcze siać świątecznej propagandy, bo jak zobaczyłam w połowie października reklamę świąteczną z Action, to coś mi tak, wiecie. No, ale tak właśnie wygląda takie moje typical planowanie nowego miesiąca. Mam nadzieję, że taka forma odcinka Wam się spodobała i być może kogoś zmotywuje do tego, żeby zaplanować sobie następne tygodnie. Dajcie znać, czy, czy chcecie, żebym coś takiego też nagrała na przykład w grudniu, tylko tam opisała tak bardziej szczegółowo, co mam w planach i tak dalej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i przypominam, że jeśli chcecie widzieć mnie gdzieś tam więcej, to zapraszam na Instagrama, tam na stories jestem codziennie. Trzymajcie się i wykorzystujcie swój czas mądrze. Buziaki!